No, co z tego, że Kaczyński stara się robić znowu wrażenie, że nad tym wszystkim panuje i że jest twardym liderem. Jak widać, że to się na razie po prostu pruje ta tkanina. Jak coś jest medialnego, dostaje od doradców, w szczególności Igora Ostachowicza, jakby wskazówkę. Trzeba cokolwiek, nawet pożoranckiego w tej sprawie zrobić. Świetnie to rozgrywa sama Doda, ale dlaczego w to wchodzi telewizja publiczna czy Sejm?
Powódka. I prezydent.
No i prezydent.
Wczoraj było spotkanie z prezydentem.
Tak.
Nowy sondaż Ibrisu dla Rzeczpospolitej i tutaj kilka ciekawych rzeczy, o których chciałbym z panem podyskutować, bo to, że blok rządzący i opozycja mają równo po 44, prawie 45%, no to okej, to jest jakiś...
Mhm. Ale to nie jest dobry znak dla rządzących. To nie jest dobry sygnał dla rządzących, ale okej.
Nie? Dobra, ale tak.
Dobra.
PSL wraca do gry, taki tytuł wirtualnej w Polsce, więc ja tam spodziewam się 7 coś, a tutaj jest 5,4, czyli lekkie, no dobrze, ale gdzie tutaj jest takie powiedzenie, nie powiem coś tam, coś tam, ale stabilnie.
Mhm. No ale to jest dwa razy więcej niż ostatnio. Bywało, nie? Stabilne, było stabilne 2,5 powiedzmy, więc
<laughs>
tak jest.
To jest ten. Co ciekawe, no Polska 2050, oj Boże, no wie pan ile?
Szoruje. Podnie. No tak. No przypuszczam, że w okolicach jednego.
1,7.
No to jest błąd statystyczny, prawdę mówiąc. No to tak jest.
Dokładnie. To już razem ma prawie dwa razy więcej, 3,6.
To znaczy, tak żeby to sobie Państwo wyobrazili, jeżeli w badaniu wychodzi, że to jest 1,7, a badanych, żeby było wiarygodne badanie, to musi być, przyjmijmy 1000. A tam 970 już wystarczy, mówią, to jest taka najmniejsza, tak jest,
Tak. Tak. Metoda KAS czy coś tam.
najmniejsza próba. Ale to powiedzmy, że przyjmijmy dla uproszczenia tego rachunku 1000. Więc 10% to jest, z tego 1000, do których ankieterzy dzwonią, prawdopodobnie 40 mówi, nie pójdę na wybory, nie jestem zainteresowany. Czyli mamy do czynienia z, no dobrze, do połowy to zredukujmy, to jest 500 osób, które odpowiedziało. Teraz z tych 500 osób 10% to jest 50, 1% to jest 5, 1,7 to jest 9, 8, 9. Czyli w grupie 1000 Polaków, których zapytano, 9 osób chce głosować.
9 osób maksymalnie.
Tak, żeby to trzeba mieć tak, jakby tę świadomość, <laughs> jak słabo wszędzie Polska 2050.
To powiem tak, jeżeli są takie statystyki, to mi się wydaje, że oni na WhatsAppie się mogą spotkać na tym łączonym kolu, bo <laughs> no śmieszne. I oni chcą mieć wicepremiera. Znaczy No, to jest dziwne. No dobrze, ale z tym PSL-em. Pan mówi, że to jest super, ja mówię, że...
To trochę jest, tylko to trochę tak, teraz mi przyszło takie porównanie, to jest trochę jak w grze w pokera. Możesz być za przeproszeniem gołodupcem, realnie nie mieć nic, ale skoro miałeś przy sobie w kieszeni albo pożyczyłeś, powiedzmy tę stówę na to, żeby wejść do gry, dałeś tą stówę do banku, no to jesteś w grze. I teraz tak jest z Polską 2.
Tu chyba ze znawcą rozmawiam, bo tutaj jakie nomenklatura do banku, kieszenie, no.
Osobiście nie gram, ale pamiętam film Żądło, bardzo go lubiłem.
Tak.
Paul Newman i Robert Redford. No i pamiętam tę nomenklaturę z tego i...
Okej. Czyli pani Pełczyńska w tej chwili i reszta będą właśnie grali tym, co jest w powietrzu, tak? Na stole.
Znaczy, co jest w parlamencie? Nie.
Okej.
To jest 30-osobowy klub niezbędny do tego, żeby 20 z nich jest niezbędnych, żeby była tak, bo może sobie pozwolić, tak 20 jest niezbędnych, bo układ rządowy, koalicja ma dzisiaj 240, czyli 10 powyżej tej połowy, więc jak 10 odejdzie, to dalej mają 230, przy stale dwóch, że tak powiem, nieobecnych posłach na emigracji, czyli Ziobrze i Romanowskim w Budapeszcie.
Koalicja trwała.
Mogą pisać interpelacje, ale głosować nie mogą z Budapesztu, no to de facto jakby ta dwudziestka wystarcza, żeby mieć tą minimalną, ale tak.
Dokładnie. To jest często zapominamy o tym, o tych posłach na uchodźstwie. Profesor Flis, komentując wynik PSL-u, czyli 5,54, PSL wraca do gry, mówi profesor w dzienniku w Rzeczpospolitej. Czy to jest powrót do gry, czy...
Znaczy, to bym powiedział tak, może za dużo powiedziane powrót do gry, powiedziałbym najpierw wraca do żywych.
Okej.
To jest ten pierwszy etap, żeby być w grze, ale też chcę powiedzieć jedną rzecz.
To prawda. To jest już
W swoim długim okresie działalności poselskiej i jako szef kampanii, i później jako tylko parlamentarzysta, jakby kontaktowałem się z wieloma ekspertami. Również z tymi, którzy są strasznie popularni, zapraszani do telewizji, wiadomo, jedni do jednej, drudzy do drugiej, ale są tacy ulubieni w TVN-ie i w TVP Info obecnym. Najczęściej, i tu mówię naprawdę, no, nazwisk może nie będę,
z ręką na sercu.
ale najczęściej ich opinie są, że tak powiem, o tak, intuicja, bo tak mi się wydaje. Ale oczywiście przed kamerą przybiera pozę jakby wielkiego znawcy. Profesor Flis jest na tym tle inny.
Dokładnie.
Znaczy jego konkluzje i wnioski są poprzedzone poważnymi badaniami, naprawdę poważnymi badaniami.
Tak, to jest top gracz, tak.
Więc tak jest. Znaczy, to ja, tak.
On nie bywa często w mediach, o niego się trzeba postarać i
Tak. Więc uważam, że właśnie jak tam zamiast słuchać niektórych tych socjologów, polityki, politologów popularnych w mediach, tak jest.
byłych szefów sondażowni albo...
To warto na nich patrzeć z przymrużeniem oka. Nawet ja nie tracę czasu, żeby ich słuchać, ale to, co mówi profesor Flis, bo czytałem jego artykuły naukowe, które na przykład były analizą, czy prognoza jakichś wyników wyborczych, ale w oparciu o realną analizę systemu wyborczego, czyli w naszym przypadku D'Hondta, i to było bardzo konkretne, a nawet dla mnie jakby w pewnym sensie nowatorskie, to jak on patrzy, jak analizuje.
Mhm.
Więc naprawdę uważam, że kogo jak kogo, ale właśnie profesora Flisa, nie znam go osobiście, znaczy spotkałem go raz czy drugi, ale tak samo jak innych, pytając o opinię, ale to nie jest ani mój brat, ani swat. Polecam jego analizy, jego opinie, bo naprawdę są oparte o rzetelne badania, a nie o intuicję, co mi się wydaje, co mi w duszy gra.
A ja polecam komentatora pana Jacka Protasiewicza, ponieważ on ma intuicję i tak jak wiem, rozmawia z wieloma cały czas graczami w środku, no i lata doświadczenia.
Dzisiaj są ze mną bardziej szczerzy, bo ja mam naprawdę kolegów.
Dokładnie.
Koledzy z opozycji są na przykład w PiSie i to bardzo wysoko, bo to czy Mariusz Kamiński, czy już kiedyś nieżyjący, już znaczy nieżyjący, ale Przemek Gosiewski, czy przepraszam teraz, Sławek Skrzypek, współpracownik, to jest były szef NBP-u, to są, że tak powiem, koledzy z czasów, kiedy walczyliśmy wspólnie o Grzegorz Braun, tak jest.
Też były szef NBP-u. Grzegorz Braun.
Walczyliśmy wspólnie o jakąś sprawę, o ideę i te znajomości oczywiście, jak stanęliśmy w różnych obozach politycznych, to była pewnego rodzaju nieufność, było koleżeństwo, ale takie cześć, cześć, co słychać na stopie prywatnej. Nie było wymiany informacji politycznych, ale ponieważ nie, nigdy nie, nigdy nie.
Ale świni sobie nie podkładaliście.
Ja nigdy ani mnie nikt nie podłożył, ani ja nie podkładałem. Uważałem, że jakby szacunek za tamte lata się należał.
Honorowo.
No wtedy naprawdę zbyt wielu gotowych do zaangażowania się w opozycję nie było. To dzisiaj się wydaje, że spali na styropianie i dzisiaj robią karierę. Ale wtedy raczej kalkulacja była taka, śpisz na styropianie, to albo dostaniesz pałą po grzbiecie od zomowca, a jeszcze cię mogą relegować z uczelni i dostaniesz w ogóle wilczy bilet i będziesz musiał emigrować z Polski. No, takie były czasy. Więc no, trzeba było mieć charakter, trzeba było mieć odwagę, jakieś naprawdę przekonania i ideały, za które chcieliśmy walczyć, więc ja to do dziś szanuję i myślę, że koledzy mnie szanują również.
I szczerze mówiąc, ostatni przykład wyroku na pana Borowskiego, który był no, wielkim opozycjonistą, rzeczywiście walczył i oddał zdrowie w tej sprawie.
Mimo, można powiedzieć, no mało kontrowersyjnego wyroku, bo ten wyrok jakoś tam zapadł no, zgodnie z prawem i zgodnie z kodeksem, tam wielu, włącznie z Władysławem Frasyniukiem, czyli osoba, która po drugiej stronie w tej chwili barykady stoi, stanęło w jego obronie. I właśnie ta taka solidarność z czasów Solidarności przemówiła.
No to nawet jest nie solidarność, tak, szacunek po prostu.
Tak.
Szacunek tak, za to, że ktoś w tamtych trudnych czasach miał odwagę, a naprawdę wtedy to była, no nie chcę powiedzieć garstka, bo bym pewnie przesadził, ale no, to nie była duża grupa ludzi, to nie był jakiś masowy ruch.
Za to, co za... Tak. Mhm, rozumiem, rozumiem. Czyli PSL wraca do gry. PiS 23%. No, kiedy tak nisko był?
No i znowu wracamy do wątku wcześniejszego. No tak nisko to był, nawet pamiętam w tych czasach, kiedyśmy wygrywali z PiS-em w roku 2011 chociażby, czy w 2007, nigdy to nie było poniżej 25% w sondażach. Oczywiście zawsze usłyszycie od Państwa, od polityków PiS-u, że ach, to nie sondaże decydują, tylko wybory. Prawda. Do wyborów jeszcze półtora roku. Prawda.
Dzisiaj minister Błaszczak powiedział, że czytają inne analizy.
Okej, ale też, no ja się nie dziwię, że mając do wyboru żrący się wewnątrz PiS, bo co z tego, że ogłoszono znowu, tak jak mówiliśmy o Polsce 2050 chwilę temu, że ogłoszono zawieszenie broni, że teraz już nie będzie wojny twitterowej i w ogóle wszyscy będą tam sobie z dzióbków spijali i nawzajem się wspierali, bo jest trudny czas opozycja, do tego jeszcze jest konkurencja na prawicy, której nie było wcześniej, Konfederacja Mentzena i Bosaka oraz rosnąca w siłę Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna, no to tylko wystarczył pretekst.
Zawieszenie broni. Konfederacja Brauna.
Aresztowano jakiegoś pracownika cywilnego MON-u, nie lekceważę tej sprawy, ale okazało się, że jedni z największych krytyków poza posłem Jońskim, który, prawda, jest no, dyżurnym krytykiem PiS-u, no to jakby ludzie z otoczenia Mateusza Morawieckiego. Michał Dworczyk, pierwszy, który przypomniał, że coś nie działało, widać, skoro otrzymał on, tenże pracownik otrzymał dostęp do informacji niejawnych za ministrowania MON-em, tak jest, Mariusza Błaszczaka i tam się mu Błaszczak odgryzał znowu w internecie, na Twitterze.
PiSu, tak. Drogi Michale, znowu coś tam, coś tam.
Tak jest.
Tak.
Wcześniej nie zdążyłem przeczytać tej wymiany uwag, ale widziałem, że Mateusz Morawiecki do swojego byłego zastępcy Jacka Sasina też jakieś tam złośliwości się wymieniają, bo Sasin w jakimś porannym wywiadzie powiedział o tym, iż to, że Morawiecki wykazuje ambicje jako do bycia ponownie premierem, jako, tak to zrozumiałem, ale to tylko rzuciłem okiem, do bycia ponownie premierem, to tak samo takie prawo ma również Beata Szydło.
Mhm.
No i jakby stare te demony wracają, publika na to patrzy. No, co z tego, że Kaczyński stara się robić znowu wrażenie, że nad tym wszystkim panuje i że jest twardym liderem. Jak widać, że to się na razie po prostu pruje ta tkanina, że to jakby Jakby wypadają te teczki z rąk.
Pana predykcja. Zejdzie jeszcze niżej, czy to już jest dno? Profesor Flis nie używa tutaj słowa dno.
No mnie się wydaje, że to może zejść, im bardziej będzie się potęgować ten wewnętrzny konflikt wychodzący na zewnątrz, tym i na tej swojej ścieżce, na której jest, będzie Braun oraz próbująca uciekać Braunowi przed utratą elektoratu na rzecz Konfederacji Korony Polskiej, Konfederacja Mentzena i Bosaka, to się to może odbywać kosztem PiSu. Także to nie jest jeszcze dno.
Czyli prezydent Nawrocki, jego postawa, retoryka nie pomagają w tej chwili PiS-owi, tylko Braunowi, Konfederacji Mentzena i Bosaka?
Bo w sensie retorycznym, proszę spojrzeć, w sensie retorycznym prezydent Nawrocki jakby wspiera, jest patronem całego ruchu prawicowego w Polsce, wszystkich tych trzech odłamów, które dzisiaj są, PiS, Konfederacja, o której mówiłem, oraz brauniści.
Tak.
No, w realu najbardziej pomaga decyzjami personalnymi, politycznymi, ale niekoniecznie nagłaśnianymi, pomaga PiSowi. No ale też, jak to mówią,
No, medialnie ostatnio spotkał się, kiedy zapraszał przedstawicieli wszystkich klubów, to prezydent cały klub jako jedyny był PiSu i to było właśnie jakby w podzięce za ich wsparcie.
PiSu. Tak, to prawda. Tak, no ale jak widać, tak jak to mówią, lekarzu lecz się sam, albo pomogę ci pod warunkiem, że sam sobie jakby pozwolisz sobie pomóc. No, a PiS robi wszystko, żeby ani się nie uzdrowić, nie wyleczyć samodzielnie, tylko się wręcz pogrąża, no oraz nie pozwala sobie pomóc Nawrockiemu.
Mhm. Wie pan, czasami trzeba upaść, sięgnąć dna, żeby wstać, powstać, natomiast też jest łatwiej się wychodzi z tego takiego dołka, zawsze i w sporcie, i pewnie w polityce, goni się, niż broni się tego pierwszego miejsca, prawda?
No to prawda, to prawda, a tutaj rzeczywiście wyrosła konkurencja i nawet jeżeli PiS jest dzisiaj formalnie jakby drugim, no bo, znaczy bo jest liderem opozycji, chociaż ciągle przypominam, w roku 2023 PiS zdobył najwięcej głosów i miał najlepszy wynik do Sejmu, tylko tyle, że nie miał zdolności koalicyjnej, ale w międzyczasie na tej opozycji wyrosła mu konkurencja, której się nie spodziewał, którą zawsze starał się dotrzymać na dystans i nie pozwolić jej urosnąć, czyli ten ruch narodowy oraz jeszcze bardziej, <laughs> powiedziałbym, ultranarodowy, jakim są brauniści. No i to jest poważny problem dla PiSu.
Chciałem policzyć sobie. No tak, Konfederacja w tym sondażu, Konfederacja Mentzena i Bosaka z Konfederacją Korony Polskiej mają tylko o 1% mniej niż PiS. No tam 1,5, 2, nie?
No ale to przyjmijmy 1%, to jest jakby 5 respondentów.
Tak.
To jest naprawdę w granicach błędu statystycznego.
Tak. Rozmawialiśmy o przemówieniu Donalda Tuska, o tym wystąpieniu w otwartej antenie TVP Info dotyczącym pani minister Pełczyńskiej. Tam pojawiła się jeszcze jedna sprawa, która mnie trochę zdziwiła. Media od dawna żyją sprawą
Epsteina.
Epsteina, dokładnie jak to mówi.
Nawet Epsteina, no okej.
Premier Tusk zdecydował o powołaniu specjalnego zespołu, który ma zbadać, no, jak daleko sięgały macki Jeffreya do Polski. Rzeczywiście w tych aktach wielu Polaków i wiele właściwie związków z Polakami gdzieś tam jest ujawnianych. Pytanie takie. Sprawa Epsteina jest znana od lat. Te nazwiska gdzieś tam wypływały polskie. To, że on bywał w Polsce, też wiadomo. To, że Wojciech Fibak, który już jakiś czas temu, kilka dobrych lat temu, no, był łączony może nie z nim, ale z takim procederem dosyć wątpliwym moralnie.
Rajfurstwo to się nazywa.
Słucham?
Obiektywnie, nie mówię, że uprawiał to Wojtek, Fibak rajfurstwo, czyli no, mówiąc krótko, <laughs> sprowadzanie, nagrywanie, że tak powiem, dziewczyn.
Tak? Networking. <laughs>
No.
Nie wiem, nie znam się, dla mnie to networking zawsze się nazywa, ale rozumiem. Ale skąd to takie, czy to jest gra pod publikę, czy chęć jakiegoś przykrycia jakiegoś tematu? No bo kolejny przykład, no wszyscy się fotografują z Dodą, prawda? Osoba, jakby tutaj zaznaczam, że Salon24 jest w sporze prawnym z panią Dorotą Rabczewską, więc to, co mówimy z naszego punktu widzenia jest obiektywne, ale tutaj taki disclaimer jest. No, o co tutaj chodzi, no?
Prawdę mówiąc, w tym drugim przypadku to nie wiem, o co, tak jest, nie wiem, o co chodzi, znaczy świetnie to rozgrywa sama Doda, ale dlaczego w to wchodzi telewizja publiczna czy Sejm?
Spin doktorze. Powódka. I prezydent.
No i prezydent.
Wczoraj było spotkanie z prezydentem.
Tak, tak. No ja tylko dzisiaj widziałem wpis jednego, no z takich dosyć, myślę, wpływowych, chociaż kontrowersyjnych twitterowiczów, to Jan Piński, akurat nie, jego tweet mi jakoś, nie wiem, czy dzisiaj nad ranem, czy jeszcze wczoraj, jak pisał, co wy robicie tam w tym TVP?
Nie, generalnie jest poruszenie takie każdej strony.
Tak, prawda, że robicie bohaterkę, no bo rozumiem, że to nie jest kwestia nawet jakby migawki 30-sekundowego materiału w wiadomościach wieczornych, że Doda tam zajmuje się, prawda, pomocą dla zwierząt w okresie, w którym rzeczywiście no jest problem, że niektóre schroniska ewidentnie zamiast pomagać, to zagrażają wręcz tym zwierzakom, na których dostają pieniądze i tak dalej, i tak dalej.
Tak, nie spełniła ją, tak.
Nie będę tego rozwijał. Ale on napisał, prawda, co wy tam robicie? No przecież są sprawy prawne, jakby no,
Że ona jest skazana, ma wiele spraw.
tak. Znaczy, jak można wykreować?
No, znaczy ja panu powiem dlaczego.
Ja też nie rozumiem, zwłaszcza telewizji publicznej.
Tak, ale
Bo prywatna może sobie robić co chce, to jest kwestia jakby etyki dziennikarskiej, ale publiczna?
spin, wydaje mi się, pani Doroty Rabczewskiej vel Dody jest taki, że no, może to jest za duże porównanie. Wychodzi jej film niedługo na jednej z platform streamingowych i to trochę przypomina działania takie greenwashing w służbie promocji filmu. Nie wiem, no Doda Melania, no tak stawiam po prostu, to nie jest znak równości, natomiast gdzieś mi to pasuje, bo no, można powiedzieć, że pani Rabczewska jest bardzo popularna w Polsce. Dlatego my również zdecydowaliśmy się jako salon niektóre prawdy o niej wyjawić. Za to jesteśmy z nią, mamy sprawę w sądzie. No natomiast no, w programie typu Trójkąt Polityczny, gdzie szczerze mówiąc ona chyba zaorała prowadzącą w jakiś sposób. Później zdjęcie z pierwszą damą i z prezydentem, szerowanie tego przez wszystkich zwolenników prezydenta i jego ministrów, no jest takie dosyć dziwaczne, no.
No, ja się zgadzam i jak mówię, bardziej nawet jakby mam tutaj, wyrażam bardzo duży, że tak powiem, question mark, zdziwienie, znak zapytania, dlaczego w telewizji publicznej, która jest, w której na przykład, w której, chcę powiedzieć, w której chwilę wcześniej padały zarzuty pod adresem Karola Nawrockiego, prezydenta, że, prawda, no, zrobił tam misia, czy tam przybił piątkę z kibicem, który jest też skazany.
No dobrze, to kibicem.
Nie porównuję, bo nie znam powodu, za który skazana jest pani Doda, no ale w jednym i w drugim przypadku mamy do czynienia z osobą skazaną.
Ja wiem, ale nie powiem, bo boję się, że to <laughs> będzie wykorzystane przeciwko mnie.
I zdaje się jeszcze na tyle, na ile zdążyłem tę informację gdzieś tam zaczerpnąć, usłyszeć, to nawet ten kibic chyba tylko w pierwszej instancji, nawet to nie jest prawomocny. W przypadku chyba pani Dody jest wyrok prawomocny. No i tu jest zarzut, a tutaj jest, prawda, zaproszenie do telewizji i problemu nie ma. To jest kompletnie nielogiczne, to podważa wiarygodność telewizji publicznej jako medium obiektywnego, które nie kieruje się sympatiami i antypatiami, no bo albo jest jedna miara dla wszystkich skazanych,
A może się oglądalnością, no Doda się klika i ogląda.
no ale od tego Telewizja publiczna jest inna niż komercyjne, w sensie przynajmniej finansowania i misji publicznej. Dostaje pieniądze z budżetu, a żeby nie pędzić za klikalnością, oglądalnością, tylko żeby dostarczać wysokiej jakości obiektywny content, treść, zawartość. Pamiętam amerykańską telewizję PBS, którą zobaczyłem.
Którą Trump zamyka.
Tak jest, zamyka, to prawda, no bo przydaje film.
Znaczy zamyka finansować.
Tak, ale to była naprawdę wysokiej jakości telewizja.
NPR, Narodowe, National Public Radio.
I widać było gołym okiem, oglądając ten kanał i ABC, czy prawda, CNN, czy Fox, widać było ewidentnie różnicę jakby w jakości. To była inna telewizja i taka jest jej rola. No, po to bierze pieniądze podatników, bo tam ci pozostali nie biorą.
No dobrze, to skąd zainteresowanie Tuska i nie wiem, pytanie wszystkich już posłów, pewnie poseł Joński również był pytany i Szczerba, o akta i komisję Epsteina.
No, na tyle, na ile znam, a znam całkiem nieźle sposób funkcjonowania premiera Tuska.
Czy coś się szykuje?
Jak coś jest medialnego, dostaję od doradców, w szczególności Igora Ostachowicza, jakby wskazówkę, trzeba cokolwiek, nawet pozoranckiego w tej sprawie zrobić, że nie jesteśmy temu obojętni. Sprawa może medialnie się rozwinąć, może być jakieś dodatkowe nowe wątki wychodzić, więc jakby zasygnalizujmy, nawet wiedząc wcześniej o tym, że coś tam było, ale jak to nie jest w mediach, to jego to nie interesuje. No naprawdę. Dopiero jak się tu zaczynają się interesować tym media, a w konsekwencji mogą się zainteresować wyborcy. A wiadomo, że wyborcy akurat Koalicji Obywatelskiej są strasznie jakby uwrażliwieni na sprawy związane i z Trumpem z jednej strony, w sensie w wymiarze politycznym, no i z, że tak powiem, z nadużywaniem przez bogaczy, ludzi wpływowych swojej pozycji do wykorzystywania, w tym przypadku seksualnego, młodych, zwłaszcza kobiet. To przecież cała kampania wyborcza była zbudowana czas na kobiety, młode kobiety. No, rekrutował wręcz, namawiał, przychodźcie do nas, brał na listę, wysoko je obsadzał. Pani Uznańska, prawda, chociażby, nie tylko jak się spojrzy, jest wiele takich jakby posłanek, które były promowane młode w czasie kampanii, dzisiaj one zniknęły. No, co najwyżej jeszcze próbują się utrzymać na powierzchni jako żony znanych, że tak powiem, znanych postaci, celebrytów z kosmosu. Ale teraz, że tak powiem, obojętność wobec, byłoby to łatwo wytknąć. No proszę bardzo, znaczy mówiłeś o tym, że to jest czas kobiet, szacunek dla kobiet, kobiety zmienią świat, zmienią Polskę, a nie reagujesz na to, że wychodzą informacje o wykorzystywaniu polskich młodych dziewczyn na wyspie miłości Epsteina.
Epsteina. Ja tylko powiem, że również medialną sytuacją jest Awaria oświetlenia na stadionie Radomiaka i nieodbycie się meczu Ekstraklasy Arki Gdynia. Ja sądzę, że również powinni się tym zająć, bo to szum medialny jest okropny i trójmiejscy kibice i wyborcy.
Ale w Radomiu i w Trójmieście, a tutaj w Radomiu i w Trójmieście, no w dwóch zacnych miejscach, ale jednak to nie jest cała Polska.
Panie Jacku, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i dogłębną analizę, czasami z przymrużeniem oka, ale rozmawialiśmy o bardzo, bardzo poważnych sprawach. Jesteśmy w kontakcie, widzimy się za tydzień.
To ja dziękuję za zaproszenie i chętnie za tydzień przyjdę.